Jak sobie twoja poranna rutyna w klubie wygląda? Opowiedz widzom.
Poranna rutyna. Zaczynamy dzień od robienia odżyweczki. Alex później nalewa bidony, żeby wszyscy mieli swoje bidony przygotowane.
Każdy podpisany.
Każdy ma swój z numerem. Dedykowany, że tak powiem. Oprócz tego mają wody do wyboru. No i co, teraz będziemy czekać już na chłopaków. Pozbieramy trochę noty zmęczeniowe, jak się czują chłopaki. Opinie, wywiad zrobimy. No i czekamy później.
Taka ankieta jak na obozie, poziom zmęczenia i tak dalej.
No, jak się czują, nie? Jak każdy wygląda zmęczeniowo, czy kogoś coś boli, czy nie. No i później zaczynamy śniadanie. Po śniadaniu już robota, czasami przed śniadaniem. I co? Przygotowanie do treningu i trening.
One są dlatego podpisane, że każdy ma coś innego, żeby nie pomylić, czy tak po prostu?
Nie, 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 każdy ma po prostu swój.
A, żeby po kimś nie pić.
Dlatego. Tak jest. Każdy ma swój prywatny, osobisty i...
Ale zawartość jest podobna.
Tak jest, ta sama.
Czyli?
Czyli odżywka izotoniczna, żeby lepiej się nawodnić w czasie treningu czy meczu. Standardowa sprawa.
A po meczu? Po treningu?
Po treningu przygotowujemy szejki bardziej specjalne. To zobaczysz, jak masz nagrywać kulisy dzisiaj z treningu, to zobaczysz.
No to zobaczymy, co to będzie. Będziesz grał w gry, że kupujesz monitor? Jesteś gamerem?
Trochę jestem, ale ja kupuję, że mogę sprzedać BJ-owy.
A w co grasz? W FIFA?
Wszystko, co jest FPS.
Serio?
Call of Duty.
O kurde, nie wiedziałem.
Tak.
Ale w internecie normalnie z ludźmi pykasz?
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak.
Dobry jesteś?
Warzone, Warzone bardzo dobry.
A masz jakiś swój pseudonim taki gamerski?
Po kariery będzie streamerem, no nie, to...
Właśnie, streamy.
Tak, ale muszę w Polsce to zrobić, bo Słowenia jest za mała, wiesz. Mało, mało ludzi ogląda, a jak w Polsce, to wiesz, 40 milionów to na pewno będzie jakieś 5-10 tysięcy.
No, w Polsce jest gamerska scena dosyć mocno rozbudowana.
Tak, da się zarobić, no.
W Spodku jest taka impreza dla gamerów, może będziesz tam kiedyś jako gwiazda.
Nie, Counter Strike, nie. To nie jest dla mnie. Za łatwo to.
Co to jest za Poldi?
No but po prostu Smiley.
Customizowany.
Pakowanie ciasteczek to Stasiu.
Ale na czyją cześć on jest stworzony?
Guli, nie mam pojęcia.
Nie, Bo widzę, że PD, to myślałem, że jakoś Poldi czy coś.
Są tu od dłuższego czasu. Są uśmiechnięte, to się
Ale jakiej firmy to jest?
Bartoś mówi, że to jest jakieś włoskiej.
Włoskiego designera.
Pantofola d'Oro. Tak jest napisane, ale jest made in Italy, także jak coś włoskiego, wiesz?
Ja kręcę vloga z treningu. Jak się czujesz, Rafał, po przedłużeniu kontraktu?
Bardzo.
Widziałeś grafikę, jaka powstała na twoją cześć?
Widziałem.
A to jest Gladiator czy kto? Bo ja nie kumam za bardzo.
Nie wiem, Spartacus? Nie znam się na tych, wiesz?
Ale głowa ładnie wklejona.
No.
<laughs> Powiedzmy.
Powiedzmy, no. Mi się średnio podoba, ale...
Ale informacja najważniejsza.
Wy tu rządzicie, tak. Liczyła się informacja.
Jezu, dzisiaj jest dzień z Ambrosem, czy co?
Mhm.
Dzień z Ambro.
Do domu dzisiaj.
Od 6 rano kręcimy.
No, byłem biegać.
A byłem biegać, o 7 robiłem jogę, o 4 wstałem.
Cześć, góry.
Yeah, this one is.
For you?
What do you think?
For you?
I make and you make.
Yeah.
No chance. Really.
Yeah, this is it.
Yeah.
It's okay.
It's nice, you know.
Show, show. Show Guli for camera what you wanna do.
And then you know, you do it. You know what I mean?
Show Guli what you wanna do. Show.
Tatu?
Better no, better no.
Is it is.
Perfekt.
Ej.
Jak chcesz nagrać porażkę, to Borbka.
Jak chcesz, kto najszybciej przegra, to do Norbiego.
6 za 3 minuty, tak?
Koszykówkę i pewnie gdyby nie
To ma mieć dynamiczną i krótką formę.
No, bo właśnie myślałem, czy to aż tak rozwijać, wiesz.
No. Więc jak rozwijasz coś, to jednym, dwoma zdaniami.
Bo na przykład niektóre pytania są takie, że się trzeba rozwijać, no jak oceniam coś, no to muszę to, wiesz.
Tak.
Ale ta anegdotka jest dobra, ja bym ją dał.
Są jakieś pytania o podróże?
Małe i duże.
Małe i duże. Nie, są o Szwecję i Cypr, jak oceniam swoje pożyczenie. A jak szczery mogę być w tym Czy zdarzyło Ci się mieć asystę jako bramkarz?
No, do bólu.
No niestety nie zdarzyło mi się. Raz byłem bliski w meczu z Wisłą Płock, kiedy zagrałem po kontrze porożnym do Luisa Machado, tylko niestety nie udało mi się pokonać bramkarza. No ale nie zdarzyło mi się, mam nadzieję, że to jeszcze przede mną.
Co Patryk teraz będzie robił?
No troszkę zaktywizujemy przejście piersiowo-lędźwiowe, tak żeby zarządzanie układu nerwowego w kontekście jego mięśni przywodzicieli było lepsze. Poprawimy ruchomość, rotację odcinka piersiowego i lędźwiowego, poprawa ruchomości miednicy, tak żeby był na jutro gotowy.
O, teraz.
Jeszcze Tu okej, tu jest mak.
Salka wynajęta od rana. To jest Kapitana Bomby.
Pero yo pago también.
Ale ty nie oglądałeś Kapitana Bomby.
Pero es normal.
Nie.
Przetłumacz teraz, Michael, bo ja nie mam czasu napisów dodawać.
Sí, es fiesta y es para cosas de equipo.
Ja ci mogę mówić, czy...
Jest fiesta, jest wszystko.
Jest impreza z ekipą.
No, pero normal, normal es por fiesta.
Tłumacz zielony.
Pero no fiesta como mayor Ibiza. Es fiesta, fiesta como restaurante, restaurante y
Nie, nie impreza, nie impreza na Ibizie. Restauracje i
comer algo.
Commerce. Z liceum. Gratuluję bardzo.
Wygryzę cię z tego.
Bardzo. Znaczy, słuchaj.
Nie wygryzę, tylko może będę po prostu twoim asystentem, będę ci potem stawiał kartki.
Prompter z tyłu będziesz obsługiwał.
Tak.
Nie, ale tak poważnie, myślę nad tym, żeby stworzyć taki duet.
No. Kuli, jesteś za szeroki, nie wejdziesz tu.
Właśnie patrzę, czy się nie...
Taki duet, proszę. Olkowski Zielonka, wyobraź sobie.
Tak, rozmowy o piłce i o Znaczy, zostaw to zielonemu, zielony na pewno wymyśli dobrą nazwę.
I o niczym, jakby o piłce i... No, jakby wiesz, żeby oni mieli swój format i na przykład zapraszają ciebie i wiesz, i jazda, nie?
Mhm. W ogniu pytań. Olkowski Zielonka.
Dokładnie. Dokładnie, dziękuję bardzo.
Proszę. To jest świetny pomysł. Zielony na pewno się sprawdzi.
No, Olo, wiesz, Olo już też powiedział, że jest w miarę chętny, nie?
Olo doda. Tak? No bo Olo już szuka, wiesz, to będzie robił po, wiesz, po graniu, nie? Ja mówiłem mu, że musi założyć swój kanał. Na pewno jestem zadowolony, że gram przede wszystkim. Czuję, że forma rośnie. Ciężko pracowałem w zeszłym sezonie, żeby... I długo czekałem na ten sezon i cieszę się, że jestem tu, gdzie jestem, że gram, forma rośnie. Mam nadzieję, że tak będzie do końca sezonu.
Kogo byś chciał raz wylosować na święta?
Ja? Trenera Gierczaka.
A co byś mu kupił?
Piłkę kapelli.
<laughs> Na zniżkę pracowniczą.
Tak. Bawimy się w mikołajkowe losowanie, robimy sobie prezenty. Zasady są proste. Każdy losuje jedną osobę i prezent musi kosztować mniej niż 50 zł. So the gift need to cost less than 50 PLN.
Loading, loading, strike with the lyrics like I'm bowling, bowling. Keep pushing on, keep rolling, rolling. Didn't wanna listen, but I told him one more time. Your favorite MCs, bronze or silver. These vibes here are golden, golden. Cards on the table, there's no folding. Spit bars at the club, zoning, zoning. TikTok come to London, get ripped off. Man get pissed off when I start lift off. Sweet like flavors, cookie and Biscoff. Round here, yeah, the bars I get ripped off. Picked up myself, yo, every time I tripped up. Little petty turned into big rock. Me and my G's do everything mix up. Full circle, now everybody linked up. That's irrelevant, memory like an elephant. Keep it hard, but you know that it's elegant. Get mad, but always benevolent. Always moving up, just leveling. Constantly telling and rhyming, riddling. Cycle through these streets, I'm pedaling, hibernating, and boom, she's back again. Oh, cause a little fire on the track again. Turn the music up, vibe like an icon. Icon, icon, yeah, if you want buff, we can go psycho, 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 head to head, bar to bar, turn the mic on, mic on, mic on, turn the music up, vibe like an icon, icon, icon.
Icon, icon. Yeah, it's clear, it's evident. Yeah, I don't mind, I'll do it for the hell of it, yeah. Elevate bars, I regulate, yeah. UK, wheel up the tune, just meditate. If you didn't get it by 9, then you're kinda late. Man thinks he's a bad man, but he's kinda bait. Live every day like it's my last, celebrate. Mind on the task, we calibrate. Loaded, loaded, strike with the lyrics like I'm bowling, bowling. Keep pushing on, keep rolling, rolling. Didn't wanna listen, but I told him, told him one more time. Your favorite MCs, bronze or silver. Too bad these vibes here are golden. Cards on the table, there's no folding. Spit bars at the club, zoning, zoning. That's irrelevant, maybe like an elephant. Keep it hard, but you know that it's elegant. Get mad, but always benevolent. Always moving up, just leveling. Constantly telling them, rhyming, ridding. Cycle through these sheets, I'm pedaling. Hibernating them bomb sheets back again. Oh, cause a little fire on the track again. Turn the music up, vibe like an icon. Icon, icon, yeah, if you want buff, we can go psycho, psycho, psycho. Head to head, bar to bar to the mic on, mic on, mic on. Turn the music up, vibe like an icon, icon, icon. Who's the icon? Who's the icon? Icon, icon. Who's the icon? Who's the icon? Icon, icon. Icon, icon.
Luko, jak podsumujesz dzisiejszy trening?
Dobrze, no ale...
Parę stopni na tym, na liczniku.
No kurde, dzisiaj chłodno było, nie ma co ukrywać, ale dobrze popracowaliśmy.
Jakieś strzały dobre ci wchodziły?
No nie, no dzisiaj coś tam wpadło, dobrze, no. Ale nie, no najważniejsze, żeby skupić się na tym jutrzejszym meczu i żeby przywieźć 3 punkty z Wrocławia.